Siema, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj taki nietypowy początek, bo pomyślałem sobie, że poza nagraniem sobie pokopię trochę. No i się wkopałem, tutaj jak widzicie sobie takie zrobiłem schodki prowizoryczne. I sobie tutaj wchodzę, patrzę złoto, oświetlam. Diamenty. I tak już sobie po prostu zły jestem na siebie, że nie nagrałem tego. Bo to by była fajna reakcja. Natomiast to nie jest najlepsze, bo tutaj są tylko trzy, właśnie rozkopałem, żeby się upewnić. Jakiś czas później, bo nie szukałem tutaj diamentów tak za jednym razem, tylko później sobie wchodzę. Właśnie też chciałem zacząć już nagrywanie, przychodzę. No i sobie myślę, że naprawdę, że ja to sobie wybieram takie momenty, żeby zacząć, może mi taki creeper nie zabił, żeby zacząć nagrywanie, że naprawdę. Dobra. A to jeszcze też nie jest koniec. Tak. Nie, wcale ich tam nie postawiłem na kreatywie. Też jestem zdziwiony z tego, że ile ich tu jest. Ale no nie, no słuchajcie, no ja się tylko mogę cieszyć. Mamy, nie wiem szczerze ile, nie rozkopywałem, nie patrzyłem tam, ile ich będzie. Bo to jeszcze tutaj to rozkopałem dookoła, a tam nawet nie patrzyłem jeszcze, ile tam ich może być. Tylko, no właśnie, zaraz mnie tu coś zabije. No właśnie o tym mówię. Dobra, ale kopiemy, to pewnie będą z dwa. Tu nic nie ma już. Właśnie, tu jeszcze nie wszędzie patrzyłem, tylko tak, tam gdzie było widać, tylko zajrzałem. Dzisiaj taki odcinek bardziej w kopalni. Planuję, uwaga, dwa chyba tylko. Taki odcinek, że pokopię sobie diamenty, może później wyjdę na powierzchnię, nie wiem. W tym chcę właśnie sobie pokopać, poszukać jakichś minerałów. A, jeden tylko. Poszukać jakichś minerałów. O. Poszukać jakichś minerałów i później może w następnym odcinku chciałbym sobie jakąś bazę fajną zbudować. Może, a stąd przyszliśmy. Jakąś bazę fajną zbudować. Byłbym zadowolony bardzo z czegoś takiego. Dobra, tylko że mnie nic, żeby tutaj nie zabiło. Tu jest dalej jaskinia, to tu dalej mogą być te. Tutaj dalej mogą być diamenty. Oj. O! <laughs> Diamenty! Nie, dobra, ja tam... Nie rozwalił, już się bałem. Nie wiem, czy creepery mogą rozwalać ten i czy by wypadły wtedy? Szczerze nie mam pojęcia. Ciekawy jestem. Ale to jest... Jestem... Od kiedy zacząłem grać na tym seedzie, to po prostu on mnie zaskakuje ciągle. To jest jakiś spawner czy co? Mnie zaskakuje. Najpierw idę tam wiosek, z trzy wioski. Dobra, okej, to już nie jest śmieszne. To już nie jest śmieszne. Ja muszę się uleczyć. Trzy wioski, portal i teraz mamy tyle diamentów. No to jest po prostu piękne. Tak można żyć. 6 diamentów jak na razie. I też nawet nie jest koniec jaskini. Dobra, żeby zaraz mi nie spadły te moby na mnie z góry znowu.
5! Ej, nie, dobra. Nie, czy 5, czy... <laughs> Nie 5, tylko 6. Jezu, dobra. Zaraz to wrócimy. Oświetlę tu. Żeby mi nic tu nie przyszło. Ej, nie. Ja dawno nie grałem w Minecrafta tak na poważnie. Zaczynałem sobie jakieś światy i po prostu wyłączałem po pół godziny. A teraz to jest moja taka pierwsza gra od czasów, kiedy zrobili, że jakby... No dodali te kamienie takie twardsze, więc ja nie wiem, czy to jest normalne, że teraz tyle diamentów się spawnuje, ale kiedyś ja pamiętam, że z ziomkiem szukaliśmy po prostu godzinę dwóch diamentów, a teraz wchodzę do jaskini i od razu. Cieszę się, ale no po prostu dziwne, nie wiem, czy to tak ma być. Czy zwiększyli jakoś występowanie. Ale w sumie to mi to tam nie przeszkadza. Jestem zadowolony z tego. Żelazo też by się trochę przydało, bo niby zrobię, niby mam pełną zbroję, ale i tak mogłoby być więcej być. Dobra. Te jaskinie też, pamiętam jeszcze, jak były te takie jaskinie stare, one miały inny vibe totalnie. To są takie bardziej realistyczne, bym powiedział, ale okej, tu mamy żelazo, zaraz przyjdę. Ale tamte to było coś innego, po prostu to jest wspomnienia, nostalgia. Dobra, żebym nie zapomniał o tych diamentach, bo jeszcze muszę wrócić jakoś. Dobra, mamy żelazo. <clears throat> Moby się tak przestały spawnić, to ok, nieważne. No. Dobra. Okej, czy tu coś będzie? Chyba nie. Chociaż czekaj. Może tu diamenty jakieś? Coś? Nie. Ale tam dalej przejdę może. Żeby mi coś nie zrzuciło do lawy, bo to już naprawdę nie wytrzymam psychicznie wtedy. Zjem w razie czego. Redstone też mogę wykopać, ja nie umiem w redstone'a się bawić, ale wykopię. Też expa w sumie dostanę, więc no, to mogę wykopać. Może się kiedyś przyda. Dobra, mamy. A tego nie wiem, czy to się opłaca kopać, bo to się strasznie długo kopie. O, będę mógł sobie stąd lawę wziąć na portal, chyba że będę chciał wykopać sobie, a nie. Już będę miał na diamentowy kilof, to co najwyżej wykopię, nie? I tu się kończy. Czy na pewno, na pewno, dobra. Wracamy po diamenty. To już nie powinno raczej nic być. Trochę lapisu też wykopałem wcześniej. Dobra.
Jesteśmy teraz. Tu nie ma nic więcej. Tu byłem chyba już. Dobra. I tu też byłem? A, bo to. A, dobra, to jest tu, gdzie byliśmy, dobra. No to wracam po te diamenty. Tylko tutaj właśnie się te potworki spawnują ciągle. Tam do góry wejdę, zobaczę może, żeby mi coś nie spadło znowu. Dobra. Mi czy zaraz wybuchnie. Okej, nie ma tu nic. Oj! Co mnie... A, tu jest szkielet. No, ale on ma timing. Akurat się Kolejny. A tarcza całkowicie. A to nie wiedziałem, że całka tarcza wszystkie obrażenia wyłącza. Myślałem, że tylko część. Dobra. Okej. To one stąd musiały. To jest jeszcze wyżej to jest. Dobra. Tu coś może być. O, <laughs> diament. A to nie, to ten, co widziałem go chyba, czy nie? Nie, to jest... A może tak, może tak. Dobra, ale to fajnie. Tutaj się wykopię takie schodki. Jeden? Jeden chyba. Mamy tyle, że aż nie muszę szukać. Nie muszę sprawdzać, czy więcej. Jestem tak bogaty. Kurde, zaraz mi się pochodnie skończą. O. Kurde, tu to się otwiera ta jaskinia mocno. Ale to później. Tam diamenty kolejne. To później, bo mi się zaraz pochodnie skończą. Wykopię to, co mamy, wracam. Najwyżej drugi raz tu przyjdę, zrobię cięcie i lecimy dalej, po więcej. Ups, dobra, oj. Dobra. Żebym nie umarł zaraz z tymi diamentami, to nie wytrzymam po prostu, naprawdę. To mnie coś... Coś mi się stanie. Dobra. Gdzie były te diamenty? Tu jeszcze nie byłem też. Tu nic nie ma. Zjem jeszcze sobie trochę chleba. Tak w razie czego, żeby sobie zregenerować HP. Serduszko. No i gdzie to? Tu jeszcze coś jest, tak zajrzę. A nie, tam byłem. Nieważne. Dobra.
Zanim się zgubię, to zobaczę sobie, gdzie są te... <laughs> Gdzie były te diamenty? Pomocy. Tutaj, nie. Tak, tu, dobra. To tutaj sobie tylko świetlę i wykopujemy. Idę, uwaga. Czekaj. Ósemka chyba łącznie, bo tu dwa creeper rozwalił, pamiętam. To sporo. Nie wiem, ile max się może zrobić w jednym miejscu, ale to jest i tak. Mamy 20 diamentów, Jezu. Ja nie pomyślałem nawet, nie? Ja to myślałem, że mi 3 się uda zdobyć, a nie. Chyba bierzemy jeszcze redstone i wracam zaraz. Dobra. Co z tych diamentów zrobić teraz pytanie? Na zbroję całą mi nie starczy. To nic nie ma? Nie ma. Na zbroję całą mi nie starczy. Zrobię pewnie... O, żelazo. Zrobię pewnie stół do enchantu. Jakąś ten... Jak to się nazywa? Napierśnik. Może jeszcze... Nie, na spodnie mi już... Chociaż może mi jeszcze starczy. Zresztą tam jeszcze więcej ich będzie, to zaraz tu wrócimy. Czy ja w dobrą stronę idę? Tak. O, co? Co to było? Ja tych nowych rzeczy nie ogarniam, nie wiem, co to było. Gdzie on tam? Jezus Maria, mnie zachodzi, jest z góry jakoś dziwnie. Co to jest? A to była taka kałamarnica nowa? Nie wiem. Dobra, idę, bo... Z którym ja tu wszedłem? Tędy chyba. Dobra. Dobra, to widzimy się na górze, a może nawet już jak będę z powrotem, bo wolę sobie pochodni parę wziąć i zobaczymy się zaraz. Jesteśmy z powrotem na powierzchni. Przetapiam mi się żelazo, właśnie. Zrobiłem sobie trochę chleba, bo już mi brakowało. Zaraz będziemy sobie craftowali jakieś rzeczy z tamtych naszych minerałów. Chcę na razie odłożyć tutaj. To też mi się nie przyda, to też... Dobra, tu mamy miedź, to muszę sobie przetopić jeszcze, lapis. Tu są rzeczy ze świątyń i z... Jeszcze ze świątyń chyba, a i ze statku. Muszę sobie te farmy posadzić, znaczy zebrać, posadzić, tylko gdzie mam motykę jakąś, mam kamienną może być. Dobra. Posadzę sobie jeszcze... O, od razu. Posadzę sobie może melony jeszcze z jednego czy z kilka.
Dobra. Taka inwestycja na przyszłość, nie będę musiał się o jedzenie martwić. Może bliżej mikrofon, żeby mnie było trochę lepiej słychać. Dobra, mamy też buraki. Buraków jakoś szczerze, nie wiem, czy one się opłaca je hodować. Ja też pamiętam, jak nie było buraków, więc szczerze nie wiem, czy one są jakieś opłacalne, czy jak to działa. Zrobię tak, że tutaj wkopię, żeby było więcej wody trochę. Dobra. Później to wiaderkami uzupełnię, ale teraz mi się nie chce, tak szczerze. Dobra, tu weźmiemy taką farmę, tu jeszcze wezmę, postawię dirta. Dobra. Cyk, cyk, mamy 3 buraki. Trochę mało, ale zawsze coś. Dobra, no to kraftujemy coś z tych diamentów. Lecimy. Tylko trzcinę posadzę i już. Dobra. Będzie później na papier, bo nie mam właśnie... O! Do stołu do enchantowania nie mam papieru. Skóry zresztą też nie mam. Zboże dalej rośnie chyba. Dobra, no to kraftujemy coś. Co możemy zrobić? Ja bym zrobił sobie napierśnik. Też wziąłem 3 diamenty, jeszcze miałem ze świątyń, więc trochę więcej jest. Na pewno jeden, bo chyba jeden idzie na stół do enchantu, więc jeden na pewno tam idzie. Mogę to sprawdzić? Jakoś? Chwilka. No, chyba mi się tu nie pokaże stół do enchantu. No cóż, dobra. No to tak, na pewno bym chciał sobie zrobić napierśnik jeden. Tak, dla flexu. Na pewno kill-off robimy. Tylko patyków potrzebuję i miecz może. Nie, ja sobie zrobię siekierkę chyba. Zrobię sobie siekierkę. Mi się przyjemniej siekierkami walczy niż mieczem. I kill-off. Dobra, zostaje nam 9. Dobra, wywalę ten tutaj. Kill-off sobie ustawię tutaj wszystko tak, jak ma być. Siekierka tutaj na razie gdzieś. Może być tu. Ziemia, to do pierwszej ręki. Dobra, to zamieniamy, ale będę wyglądał teraz. Tylko chyba bym sobie żelazny założył, bo ten złoty to tylko się w netherze przyda. Dobra. To tutaj mogę odłożyć, chociaż tu odłożę. Dobra. Ta, diamentowy kilof w końcu. To kurde, tak szczerze, następny odcinek lecimy do netheru. Jednak nie buduję bazy. Walić budowanie bazy, lecimy do netheru. Tam mamy chyba wystarczająco obsydianu, w razie czego mamy lawę, więc jest pięknie. Czy ja mam wiaderko? Czy ja zrobiłem sobie wiaderko? Chyba nie, to muszę zrobić. Tylko gdzie jest tutaj? Dwa, nie, jedno mi starczy. Jedno. Dobra. I tu możemy sobie teraz wodę dać. Bardzo ciekawy odcinek z kopalni miał być, a ja tutaj farmę robię. Czemu to nie rośnie w ogóle? Mam mączkę kostną jeszcze? Mam, oczywiście, że mam. Dobra. To już chyba gotowe, nie? No, dobra.
Dobrze, dobrze. Jedno nasionko. Długo się zajdzie, zanim tutaj... Mogłem wieśniakom ukraść trochę. Mogłem im ukraść trochę tego. Dobra, tyle mi na razie starczy, już więcej nie będę marnował. W sensie niby mam dość sporo kości, więc niby mogę, ale to już niech rośnie sobie samo. Zasadzę ziemniaki i marchewki też. One chyba z wioski chyba ogarnę, nie pamiętam tak szczerze. To ja mogę sobie gdzieś tutaj zasadzić bardziej na przykład, no. I tak na razie mam tylko jedne, nie mam, 5. Dobra, to tu niech będą marchewki. Ziemniaki gdzieś po drugiej stronie, o tu niech będą, dobra. Tu posadzę sobie. Tutaj też dirta dam i będzie git. Dobra. Teraz pytanie, czy wracamy do kopalni, czy coś innego chcę zrobić? Prześpię się, żeby nie było potworków. Czy ja coś chcę innego jeszcze zrobić? Zwierzęta będę musiał przyprowadzić z wioski, bo na pewno nie będę tam łaził za każdym razem, jak będę chciał je sobie ogarnąć coś. Nie wiem, czy sobie poza odcinkiem, czy jak, ale to zobaczę jeszcze. Kurde, może ten nether dzisiaj jednak, bo nie chcę się już do tej kopalni wracać. Wiecie co, chyba lecimy do netheru. Lecimy do netheru. Dobra, to biorę sobie jakiś złoty hełm, jednak od razu zamieniamy. Jedzenie mam, te rudy sobie tutaj zostawię, żeby z nimi nie latać. Co tu jeszcze mogę zostawić? Chyba to kilof mi się akurat nie przyda. Dobra, to lecimy. A nie, co ja gadam, nie przyda mi się, oczywiście, że mi się przyda. Dobra. To zobaczymy się, jak już tam będę na miejscu. No i jesteśmy, już wykopałem obsydian, nie chciałem was tym męczyć, bo to sporo jednak się schodzi. No to nie będę przedłużał, lecimy, lecimy, lecimy. Nie wziąłem flint and steela, prawda? Ja pierdzielę. Ja nie mogę. No cóż, tu jest kopalnia obok, to że za co się ogarnie, chociaż kurde, nie, nie, no dobra. Dobra, zobaczymy się za sekundkę. Dobra, nie uwierzycie, co znalazłem, jak szedłem po flint and steela, po zapalniczkę. Spawner. Nie widziałem go wcześniej, ja byłem tutaj. Teraz pytanie, czego to jest spawner? Właśnie po co tak podchodzę? Pająków? Nie. Zombiaków. Będzie można fajną farmę zrobić w sumie. Mogłem sobie te skrzynki zobaczyć, co tam jest. To zaraz. W sumie mam 4 pochodnie, to chyba starczy, żeby oświetlić, czy nie? Zaraz zobaczymy.
Czy starczy, czy nie? Mam nadzieję. Złote jabłko, nici, wiaderko. No nie spawnuje się nic. Jakaś płyta. Nie, nic ciekawego. Ale mamy żelazo, więc mogę sobie... Nie muszę wracać do bazy. Dobra. Teraz tylko potrzebujemy... Jak to się nazywa? Co oprócz żelaza trzeba, żeby skraftować zapalniczkę? Dzisiaj gdzieś... Może prawie się spojrzałem na niego. Tutaj gdzieś musi być gravel. Żwir. Żwir trzeba. Tylko gdzie? Tu pewnie gdzieś może? Nie, tu nie ma żwiru. O. No nie gadaj, że teraz tego nie będę mógł znaleźć. Nie, tu też nie ma. Też nic nie ma takiego. Tam nie ma? Też nie ma chyba. No dobra, to już jest naprawdę, no cały świat przeciwko mnie. Najpierw mi dają takie dobre struktury, tyle diamentów, a teraz nie mogę żwiru znaleźć. Tragedia. Nie no dobra, będę musiał to pociąć naprawdę? Będę musiał wyciąć, jak szukam tego? Czy ja nie mam tutaj? Nie mam. Dobra, tragedia. <sighs> Gdzie może być żwir? O to przy okazji sobie poeksploruję, nie byłem z tej strony. Zobaczymy, co tu jest. Tu nie ma. Może znajdziemy jakąś jaskinię fajną, kolejny spawner czy coś, albo jakieś fajne miejsce na bazę, bo w sumie nie wiem jeszcze, gdzie będę bazę robił. Ty, ładnie tu jest w sumie. Ej, baza tutaj w sumie to jest... Co ja gadam ciągle w sumie. Ale co myślicie? Mi się wydaje, że tutaj baza mogła być git. Tak w sumie... <laughs> Naprawdę coś mi się stało. No ale dalej nie ma żwiru. Dobra. Zobaczymy i zaraz obiecuję, że to ostatnie cięcie. Dobra, mamy już wszystko. Możemy lecieć, zanim się noc zrobi. Czemu to? A, ten też trzeba zmienić. O Jezu. Nie no, naprawdę, to już jest irytujące. Najpierw nie mogę... Nie mam zapalniczki. Teraz muszę jeszcze jeden ten rozkopać. Naprawdę.
No cóż, całe szczęście mi się wyczerpało w pierwszej części odcinka, jak znalazłem 23 diamenty. A teraz już się skończyło. Dobra, lecimy. No, mam nadzieję na jakiś fajny spawn, bo jak mnie nad lawą na jakiejś wyspie zespawnuje, to będzie słabo. Uwaga, proszę. Dobra, mam złoty hełm, więc nie powinny mnie nic zabić od razu. Ja to nie ufam Netherowi nigdy. To jest na maksa niebezpieczne miejsce. Więc... Dobra, ale biom całkiem fajny. Co my tutaj mamy? Czy jest jakaś może forteca blisko? Coś? Czy mogę tutaj zwiększyć sobie... Czy mogę sobie zwiększyć zasięg? Uwaga. No, nic to nie dało. Dobra, no taki średni ten spawn w sumie. Znaczy biom niby fajny, ale... A zapomniałem o gastach, Boże. Zaraz mnie coś ten... Zaraz mnie coś strzeli. Dobra. Nie, no tutaj mamy te pigliny to chyba są, nie? No to będzie trzeba szukać tej fortecy. No bo to już pewnie w kolejnym odcinku, tak jak chciałem. Miałem szczerze nadzieję, że od razu mi się zespawnuje obok, to bym wszedł, a tak to nie będę szukał. No i dobra, ogarnęliśmy nether, mamy portal, no to w którymś z następnych odcinków polecimy, będziemy szukać. Co był za dźwięk? Nie wiem. Na razie sobie obuduję ten portal tak w razie czego. Żeby nie było, żeby mi tu coś nie weszło. Z dwóch stron. Dobra. Tak sobie tutaj zrobię taką ścieżkę może. Oj. Dobra. Dobra, jest chyba git. Dobra, to na razie wracam. Wiem, bardzo, bardzo długa i ekscytująca przygoda, ale to jeszcze na później zostaje. To jeszcze na później sobie zostawiam. Tutaj mamy noc teraz, muszę wrócić jakoś do siebie. Już będę kończył chyba, bo to co? Diamenty znalezione. Mamy sporo rzeczy, mamy portal. Szukanie fortecy następnym razem. Nie wiem, właśnie teraz mam mętlik, bo miałem tak szczerze pomysł, żeby w następnym odcinku sobie bazę jakąś ogarnąć, bo tak trochę w tej chatce żyć to słabo. Ale teraz jak ogarnąłem tyle diamentów, mamy tyle diamentów, mamy portal, to nie wiem tak szczerze, może zmienię zdanie.
Bo, ale nie, no nie wiem, zobaczę. Zobaczę, jak to wyjdzie. A na razie podsumujemy sobie odcinek. Czemu się tam ząbek zespawnował? O, w ogóle mamy tego, jak go się nazywa? Sprzedawca? Kupiec? Nie wiem. Można z nim tradować, jak jest niewidzialny? Można. Co on tu daje? Kill off. No, za 20? W życiu. Chociaż kurde, po jeden te niektóre... To mogło być w sumie fajne nawet. Wiaderko wody za dwa szmaragdy. Farma villagerów też będzie trzeba zrobić. Ale na razie jest git. Ile mam diamentów jeszcze? Bo jeden zostaje na 100. Dobra, to robię sobie spodenki jeszcze, żeby się flexować, że mam prawie full zbroję. I dwa mi zostają, no i super. No i mamy, dobra. To kończymy chyba na dzisiaj. Co ja robię? Kończymy na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, suba. Możecie napisać, co chcecie, żebym zrobił w następnym odcinku, bo szczerze nie mam pomysłów. Więc będę czytał sugestie. No i zobaczymy się następnym razem. Siema.